Przez ostatnich kilka dni czy tygodni panują w Polsce niesamowite upały, do trzydziestu pięciu stopni w cieniu nawet. My możemy się w tym czasie schłodzić na przykład przepysznymi lodami. Ale nasze komputery nie mają tego komfortu. W dzisiejszym materiale zastanowimy się, jak im pomóc w te gorące, upalne letnie dni. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Upały są niemiłosierne. Chciałem się nawet przebrać za doktora Teka na okazję tego materiału, ale odmawiam założenia na siebie drugiej warstwy ubrań w takich warunkach. Także dzisiaj ze mną kilka prostych rad, jak schłodzić komputer w taki upalny dzień. Sprzęt komputerowy zaprojektowany jest tak, żeby radzić sobie z wysokimi temperaturami, ale wiadomo, że długi czas pracy właśnie w takich warunkach może skracać jego żywotność, także warto wykonać kilka prostych kroków, tak żeby te temperatury obniżyć. Pierwszy krok, jeżeli mamy podkręcony procesor czy kartę graficzną, to ten overclock wyłączmy. Wiadomo, że z podkręcaniem wiąże się podbijanie napięć, no a to oczywiście oznacza znacznie wyższe temperatury niż na tych stokowych ustawieniach. Także jeśli widzimy, że nasz procesor czy karta graficzna sięgają jakichś takich nieprzyjemnych temperatur, czy zrzucają zegary, no to warto jednak na te najgorętsze dni overclock wyłączyć. Kolejna rzecz, jeśli mamy stokowe chłodzenie procesora, takie jak na przykład to tutaj intelowskie z malutkim radiatorem i niedużym wentylatorem, to warto zainwestować w coś większego. Nie musi to być nie wiadomo co, tutaj nawet taki nieduży i niedrogi, kultowy Cooler Master Hyper dwieście dwanaście Evo dużo nam pomoże. No a skoro już wymieniamy chłodzenie, no to warto zainwestować w jakąś lepszą pastę termoprzewodzącą. Oczywiście nie musi się to wiązać z wymianą chłodzenia, nawet jeśli mamy już jakieś dobre zainstalowane w naszym komputerze. Niedawno na kanale morele T V przetestowałem trzydzieści siedem past termoprzewodzących, no i wyniki jasno mówią o tym, że warto jednak dołożyć parę groszy i kupić jakąś lepszą pastę, to nam na pewno obniży wyraźnie temperatury. Link do materiału zostawiam Wam tutaj. Kolejnym krokiem jest odkurzanie. Kurz zalegający na wentylatorach, podzespołach czy filtrach jest ogromnym wrogiem. Wiadomo, że potrafi w ten sposób blokować przepływ powietrza, no a ten leżący na podzespołach podbija temperatury, także pamiętajmy o tym, żeby czyścić nasz komputer regularnie. Wyposażamy się w sprężone powietrze i psikamy. A skoro przy wentylatorach jesteśmy, mamy kolejną opcję, czyli dołożyć ich parę do obudowy. Tutaj nie będzie ogromnej różnicy, tak jak wykazaliśmy w teście niedawno przeprowadzonym na kanale morele T V, do którego odsyłam Was tutaj. Równie dobrze można zwiększyć prędkość wentylatorów, które już mamy w obudowie, no ale wiadomo, że będzie to skutkować podwyższeniem hałasu. Także jeśli chcemy zachować cichą pracę naszego komputera, warto jest tych wentylatorów dołożyć, wtedy będziemy mogli zachować niską prędkość obrotową, a przy okazji podwyższyć przepływ powietrza wewnątrz obudowy.
Często bywa też tak, że fabrycznie zamontowane wentylatory są słabej jakości, zwłaszcza w obudowach z niższej półki cenowej, nie mają odpowiednich parametrów, są hałaśliwe i w takiej sytuacji warto zainwestować w coś troszkę droższego, co zapewni nam lepszy przepływ powietrza i jednocześnie obniży temperatury. Pamiętajcie również o tym, że ciepłe powietrze wędruje z dołu na górę, także musi być zachowana odpowiednia orientacja wentylatorów, dolotowe z frontu i najlepiej na dole obudowy, jeżeli mamy tylko jeden. Tutaj też często znajdują się dyski twarde, także będą one dodatkowo chłodzone tym ciągiem powietrza, no a wylotowe to oczywiście tył obudowy i ewentualnie góra. Niektórzy w takie gorące dni zdejmują panel boczny i o ile obniży nam to temperaturę karty graficznej oraz procesora, to niestety negatywnie będzie wpływać na wszystkie inne podzespoły, takie jak dyski twarde, nie wiem, chipset na przykład. To wszystko również wymaga chłodzenia i jest ono zapewnione, kiedy mamy zamkniętą obudowę i jest w niej odpowiednia cyrkulacja powietrza. Także zdjęcie panelu bocznego to tylko takie chwilowe rozwiązanie. Ponadto zdjęcie panelu bocznego na dłuższy czas powoduje, że będzie nam się gromadził kurz. No a co z kurzem jest, to już wiemy. Tak jak wspominałem wcześniej, ciepłe powietrze wędruje z dołu na górę, także im wyżej będzie komputer stał, tym wyższe będzie miał temperatury pracy w związku z wyższą temperaturą otoczenia. Także komputer ląduje na podłogę, ale tak, żeby miał wokół siebie trochę przestrzeni. Niektóre biurka są wyposażone w specjalne wnęki przeznaczone na obudowy. No i jeżeli nasza się w takowej znajduje, to warto ją jednak wyjąć, tak żeby komputer miał czym oddychać. Podobnie sytuacja wygląda z laptopami, chociaż mamy tutaj troszkę mniejsze pole manewru, no ale pamiętamy przede wszystkim o tym, żeby nie kłaść ich na jakąś kołdrę, na koc, na miękką powierzchnię, która blokowałaby dostęp do świeżego, chłodnego powietrza od dołu. Czyli laptop zawsze na płaskiej, twardej nawierzchni. Kolejna rzecz, jeżeli ktoś nie boi się, ma troszkę takiego technicznego know-how, jak to się mówi, no to odkręcamy panel dolny i pamiętamy o tym, żeby go odkurzać. Tak samo jak zwykły komputer, tutaj też gromadzi się kurz. Odkurzamy to. Poradnik, jak to robić, również pojawił się na kanale. Odsyłam Was do tego materiału tutaj. W tym poradniku wymienialiśmy również pastę termoprzewodzącą, dokładnie w tym laptopie. Także jeżeli macie łatwy dostęp do radiatorów i nie boicie się tego zrobić, i również pozwalają Wam na to warunki gwarancji, to warto tę pastę wymienić, tak samo jak w stacjonarnym komputerze. Jeżeli nic nie pomaga i Wasz laptop dalej niemiłosiernie się grzeje w upalne dni, no to wtedy można pomyśleć o jakiejś podstawce chłodzącej. No i ostatnia rada. Wyłączyć komputer, wyjść na słońce, cieszyć się piękną pogodą, pójść na rower, nad wodę, a może na jakiś schłodzony napój z przyjaciółmi. To tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że okazał się dla Was przydatny. Pamiętajcie o subskrypcjach, dzwoneczkach, lajkach i tak dalej. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie i do następnego.